Gdzie jedziemy?
Na przystanek na razie.
Dobry? Mam pytanie, podwieźć panią do plazy? Nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry, mamy pytanie.
Ja mam pytanie, czy nie podwieźć pani do plazy może? Czy do plazy panią podwieźć? Nie ma problemu, w tą stronę jakoś pani?
Nie, to w lewo jest plaza. Nie,
Nie, ale iść, pa, czy
A,
ja akurat nie.
panią
czyli
<laughs> Nie, ja
podwieźć?
pani ten, bo tam
dziękuję.
Nie?
dziewięćdziesiątka jedzie, ale nie jesteśmy pewni, czy ona teraz w ogóle, no będzie dobrze jechała.
D- Właśnie, także jakby pani chciała, to zapraszam.
Dziękuję, <laughs> dziękuję.
Jak coś, jesteśmy do dyspozycji całą noc i cały dzień.
Dzień dobry.
Pozbie- podwieźć państwa gdzieś, czy nie?
Słucham?
Podwieźć państwa gdzieś, czy nie?
Podwieźć państwo gdzieś? Do plaży, nie?
A, dobrze, nie ma problemu.
Kolego?
Wszystko w porządku? No i wszystko. Przepraszam.
Przepraszam, mam pytanie, czy trzeba panią podwieźć gdzieś? Bo widzę, że pani tak tutaj idzie. Po...
Nie, wiesz
Nie?
Nie ma problemu.
co, mieszkam tutaj.
A. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ładna dzisiaj pogoda, prawda?
Proszę?
Ładna dzisiaj pogoda dzisiaj, prawda?
Dzisiaj ładna pogoda w sumie jest.
Nie rozumiem, co pan
Ja też właśnie nie za bardzo.